Siemaneczko kochani, dzisiaj znowu Lexus. Dobra, to mamy wstęp. Jak już zdążyliście zauważyć, bohaterem dzisiejszego filmu znów jest Lexus IS200 pierwszej generacji, ale w trochę innym stylu. Co dokładnie jest tutaj innego? Inne są na pewno koła, body, jest kolor inny, takie podstawowe rzeczy. Specyfikacja stosunkowo prosta, bo jest tak, jest gwint, jest koło i to bardzo fajne koło, szczególnie że jest świeżo po renowacji. Auto już zaczęło wtedy dobrze wyglądać, bo widzieliście też przy poprzednim filmie, że wystarczy dobre koło i trochę więcej gleby. A tutaj Mikołaj natomiast postanowił pójść o krok dalej i wrzucić body. Body, jak się okazało, no spasowanie ma takie, że w ogóle go nie ma. Ale jak widzicie z takiej odległości, no to wygląda to stosunkowo ok. Najważniejsze zmiany są właśnie w środku. Jest tak, jest fotel kubełkowy od Mirka, to znaczy, przepraszam, od Mirko. Są pasy RRS, nie BBS, proszę nie mylić, RRS. No i co, no i klasyka gatunku, Nardi, nie? Jazda tym samochodem wywołuje dużo pozytywnych emocji i co by tutaj więcej powiedzieć? Może więcej wam opowiem też o silniku. No to tak jak już zdążyłem wcześniej wspomnieć, są tu 2 litry, rzędowa szóstka, 155 koni. Przy tej masie i przy tym, że jest tutaj dwumas, no to nie chce się to za bardzo zbierać, no nie ukrywajmy. Jedną z najbardziej popularnych metod zwiększenia mocy w Lexusie to jest albo wstawienie kompresora, gdzie o dziwo ten samochód wychodził w serii nawet z kompresorem i są to bardzo Poszukiwane egzemplarze. Jedną też z bardziej poszukiwanych rzeczy w Lexusach jest torsen. Można też, wiadomo, zaspawać dyfer, no i wtedy oba koła kręcą się tak samo, prawda? No ale wtedy to już nie jest ten prestiż, prawda? Prestiż, Lexus, luksus, nie? Wiecie, o co chodzi. Drugą metodą jest oczywiście też wstawienie turbo. Generalnie w momencie, jeśli wrzucimy tutaj turbo, to na dzień dobry możemy się przywitać z magiczną liczbą 100 koni więcej, co już jest naprawdę, no 250 koni w tym samochodzie, no to już rzeczywiście robi jakąś robotę. Ten silnik znosi to bez większego problemu, po prostu zmieniamy kolektor, wsadzamy turbo, no i jeździ. Trzeba to oczywiście też wystroić. A przy 250, no to to już jest naprawdę... Wstaje to na suchym, na mokrym, na wszystkim, nie? A zderzaki? Zderzaki będą w kolor. Tylko na razie laminaty są na etapie układania się, dopasowywania, o tak to może lepiej nazwę. To by było na tyle. Jeśli dzisiejszy film przypadł Wam do gustu, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby być na bieżąco z następnymi materiałami. No i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak się z Wami tylko pożegnać. No i do zobaczenia w następny piątek o 18:00. Cześć!